A czy też konsekwentnie trzymasz się tego, że nie posłałaś dalej swojej córeczki do komunii?
Tak, Hania nie poszła do komunii, w tym roku też nie poszła, ale uczestniczy na lekcje i etyki, i religii. Staram się właśnie, żeby znała religię chrześcijańską, żeby miała wiedzę i żeby sama zdecydowała, ale Hania jest ochrzczona. Miałam taką potrzebę, żeby ją ochrzcić, natomiast te wszystkie sakramenty chciałabym, żeby sama podjęła decyzję, jeśli będzie chciała, to na pewno to zrobi. A staram się ją wychowywać w wierze chrześcijańskiej. Nawet czasami chodzimy do kościoła, nieregularnie, ale chodzimy. Nie widzę w wierze chrześcijańskiej nic złego, absolutnie. Jest wspaniała. Zresztą zobacz, co mam na nadgarstku.
Różaniec.
<laughs> Różaniec. No i chyba tyle w tym temacie.
A twoja córka na przykład nie miała takiej potrzeby, żeby też jak inne dziewczynki, bo czasami w niektórych diecezjach oczywiście są alby, ale jednak w innych piękne suknie, prezenty, no i cała ta otoczka właściwie komunijna dla dziewczynek często mam wrażenie jest ważniejsza niż sam sakrament.
No właśnie, a co jest w tym wszystkim ważne? Sukienki i prezenty? Czy sakrament?
Sakrament.
No właśnie.
Czyli bardzo mądrze wychowujesz swoją córkę.
Dlatego uważam, że to powinna być dojrzała, fajna taka decyzja. I to nie jest tak, że nie chcę, żeby moja córka nie uczestniczyła w życiu chrześcijańskim, czy też nie była u komunii, czy na bierzmowaniu, wręcz przeciwnie, ale myślę, że musi sobie sama wybrać taką drogę, którą będzie chciała podążać.